Dobra, witamy w odcinku M T A DayZ.
Witam.
Dobry wieczór.
Przylecieliśmy po Machina.
Dobry wieczór.
Ja już, ja już się przy, przywitałem, okej.
Ekipa ratująca.
Priwiet.
Machi
Gdzie panowie lecimy?
Ej, kto strzelał?
Machin w sumie dobrze mogłeś skoczyć na tego, na wirnik.
F C, ja.
No nie chcieliście, no kurwa, pierdolcie się.
Kto strzelał?
Jak nie chcieliśmy?
Ja.
No ktoś mówi, żebym na G wsiadał, no to na G.
No to gdzieś ląduj i na wirnik skoczy.
Nie, dobrze jest.
Buddy joined your channel.
Zamknij ryj! Polak. Czy tam beton, baton.
No właśnie.
No ja jeszcze nazywałem teraz.
<clears throat>
No, to beton.
Jezus Maria, Polak jakim.
Może być na tym parkingu?
I te same głosy tutaj. Tu no, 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 ląduj.
Może być na tym parkingu?
No.
No.
To
No.
Akurat z murku zeskoczy.
Tylko pamiętajcie, nie podchodźcie do murków, bo ich nie ma.
Chwila cięcia, bo aż on skoczy to jutro.
Ej.
Lol, przez siebie, lol.
Dobra, Machin skoczył.
Lol, okej.
Trwało to dziesięć minut, ale jesteśmy.
No, no, na odcinku będzie robię dwie minuty nawet, nie?
Na odcinku nic nie będzie widać, bo...
U ciebie.
Buddy in your channel timed out.
Aha, u ciebie.
Dawaj F C.
Time out jak zawsze kogoś.
To jest tam, czy tam?
Prawo.
Nie, rak.
No usuń grę najlepiej, nie?
Rak is hard.
Ty, bo nawet mam pięćdziesiąt F P S ów, eee, bo chyba coś mi wydaje mi się, że to się nie nagrywa, nie?
<laughs> No, to się nie.
<laughs> Coś się wydaje, że się nie nagrywa, nie?
A może byś przedstawił nas, kurde, a nie.
Zostawiłem was, ale żeście
A już to
Znowu?
się, żeście się kurwa już nie witali, no to co ja poradzę?
zrobił.
Co, kiedy? Cześć, jestem Lobos, kurde, witam wszystkich.
Ja tam.
Już mówiłem o pielowo, nie.
No to przedstawcie się po kolei.
Wal się.
Cześć i czapka, no.
Ej, no kurde, ja Facebooka muszę pilnować, bo kurde, piszę ciągle.
No, które masz tam koleżanki? Pie pięcioletnie, no.
Ej, to ktoś z was?
Nie ma jak to z M P pięć na szczelcu.
Tak, to i to był... Nie, to był... Gdzie?
Z M P pięć na szczelcu.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Tu nawet nie lataj, bo tu się ich zabić nie da.
Ciała.
O, patrz, jedzie coś.
Gdzie?
Póki strzeszek nie zabijesz.
Wiem.
Tam zombie był przecież.
Właśnie, nie wiem czemu. Prawo do Fort Carson.
Tam auto było pod, pod mostem.
Typek tu.
Też widziałem.
Ej, dostałem. Ej.
Strzelacie do niego czy coś? Dwóch tu jest!
Ej, wejdź szybko nad wodę. Muszę wyskoczyć. Dostałem, nad wodę szybko, muszę wyskoczyć. Bo ja dostałem hita, byłem.
Dawaj na drugi brzeg mnie!
Się bandażuj.
Nie.
Ej,
Ja będę strzelał z
Nie
niżej, niżej.
O.
mogę, bo ja nie mogę otworzyć.
C Z-ki.
Ląduj szybko.
Ej, yes.
Drugi typ... Nie, to zombie. No weź tam, leć do niego.
No bo tu jeden krwawi, jeden chce wysiąść, to lol, nie krzyczcie na mnie, no.
Jak krwawie. Bułę dostałem.
Leć, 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 leć.
Leć tam.
Bugiem ta. Zauważyliście właśnie przed chwilą.
No szybko, bo tam gdzieś biegł. Już.
Czyli dostał pierwszy bułę? Polak.
Pierdolę tam helkę, ja tam nie wiem na helce
Jest.
Jest, jest most.
strzelać. Nie jestem jak opie O nie, opie helka.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, raku.
Gdzie oni są, bo ich nie widzę, lol.
Tu,
Tam są, lol.
Woda.
przed nami, w wodzie.
W wodzie?
W wodzie?
No, no, po lewej, po lewej.
Yy, lognął się, lognął się, lognął się, lognął się. No nie, lognął się, nie widzę. No
Nie lognął się, bo był umarł. Do przodu, do
Do przodu, do przodu, do
Kurwa i chuj.
przodu, do przodu, w wodzie.
przodu.
Zapomniałem odcinka, opie wyciszyć mikrofon, nie?
Mhm.
Raki.
No.
To od nowa.
No i od nowa i się przywitacie szpaty.
No.
No,
Nic tu nie ma, lol.
Tu w prawo, w prawo, za
nie ma, lognął się.
A i poderwała jedna rzecz.
nami.
Że każdy sobie słowo wcina, wcina każdy sobie.
Tak zawsze było i będzie na każdym...
Dobra, leć, wiesz gdzie. Tu na górki pewnie ktoś będzie.
To był to re, ten rekit y, dot as.
No tyle ich tu było, że przecież... Kto by zliczył?
Właśnie. Jak gówno.
Sześciu co najmniej. Nie no.
Już był jeden według mnie.
Pewnie naj...
Jeden?
Nie, ja od razu głowę dostałem.
Trzech widziałem, dwóch gili i bandytę.
Oczywiście ja pierwszy głowę dostałem.
Jeszcze jeden y, tym jechał. Y,
Dawaj w lewo na tą górkę znowu.
Sanchezem, Kładem, nie wiem co to było.
To był to był Sanchez.
No.
Ja. Na odcinku zobaczysz.
No nie, bo u mnie się nie zrenderował.
Macie.
Jest, pod nami.
To ja.
Nie ty, no.
No no to nasz lol.
No Jezus, G P S-a używajcie.
W kierunku... Leć tam, leć tam, leć tam na most.
Jezu, Polek.
Zobacz, pod most, koło mostu przeleć.
Nie ma tam nikogo.
To ten campinga coś mi się wydaje, że coś tam może być.
Dobra, lód na miasto. Nasz.
Jest, a nie, dobra.
To nasz, nasz, nasz.
Nasz.
Mhm.
G P S.
Używajcie G P S-a trochę, nie?
Nie. Po co? G P S?
Dobra, Fort Carson przeleć. Fort Carson nie naszych, naszych nie ma, to ten.
Co to jest G P S w ogóle, tym wypowiedzcie mi.
G P G P S? G P S?
<laughs> Dla kogo to w ogóle?
Co?
Po co? Komu to?
Tak, po...
Dla murzynów.
Na co? Po co?
Co w ogóle tu idziemy, skoro tej nie można zabić?
Kto tu jest ze mną?
Dobra, Fort Carson nikogo nie ma.
Kto tu jest ze mną?
Chodź stąd.
Chodź.
Ej.
Jedziesz po was?
Podleć pod jeszcze tą wodę, bo to moc mięśnik.
Chodźcie, dawajcie do Green hopie, zrobimy przywitanie na odcinku i opie spierdalamy.
O, dokładnie.
Jezu.
No nie, no
Pojebało się.
Tak.
zrobimy tak, wylądujemy helką. To nasz. Boże.
To weź jeszcze po mnie, to weź ma, dobra, jaki mam zęby.
No wiem.
Tu jest dwóch.
Albo dobra. Weź już, do, daj do helki.
O, na środku.
Tylko szybko, szybko na G, na G, na G, na G.
To ląduj już.
Na G.
To ląduj przecież.
Na gusie.
Nyga, nyga, nyga.
A ja?
No wyz- wyzywałeś mnie.
Jeden dalej.
Pobiegniesz sobie.
Dobra, to niech biegnie.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz strzelisz, to
Ej, kto to?
Jeszcze kurwa od zombiaka dostał down, nie? Ja
To
Auto pod tym.
Nie,
samochód jest on.
O, wybuchnięte,
ma dwadzieścia klat.
I typy są.
wybuchnięte.
nie, wybuchnięte to jest.
To.
No.
Nie żyją. Kurwa, takie auto, nie?
No weź podleć po niego, a nie.
Nie leć na G.
Kur... Za nami ten, za nami był Bandito,
Boże.
Widzę, bandyta strzelca, bandyta strzelca widzę.
Polak.
Ale ten wiecie, że on wjeżdżał z G S, z B S A.
Leć.
Weź mi szybko pomóc, pomóż mi, pomóż mi to szybko.
Leć za nim, leć.
Żeby zginął.
Ja dostaję raki.
Jezus, pomóż, możesz mi to pomóc?
Jesteście chujowo ustawieni na tych szczelcach, nie?
Wiem, labo.
No ja w ogóle wskoczyłem szybko.
Czemu?
O, bandito jest.
Macie to Medito. Topie.
Zasrany zombiak! Zabijcie ich.
No nie mam widoku.
Plecy, plecy za mną ktoś jest.
Podleć, nie mamy zasięgu, człowieku.
Dobra, lecę. Człowieku.
To jest Maverick, kurwa, dajcie mi spokój, ja pierdolę.
Gówno widzę, opie.
Wzięli policyjny byłoby łatwiej, jest szybszy. Się rozpędza.
No i łatwiej się manewruje i w ogóle.
No ale po co policyjny, no?
To... Na czemu, nie?
No bo jest teraz gdzieś przodem i wraca na B S A.
No Mandzio mówił, że nie.
Wraca na B S A.
Do, na B S a wraca.
Już w ogóle policyjnego stracił ogólnie, nie wiem kto.
Niżej, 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 niżej.
Nie jest. Jest basz policyjny.
Ale były dwa, a jest jeden.
Ja nie ma, ja w ogóle moja głowa mi zasłania jego.
Może nie, może się usunął razem z tymi namiotami. Się zbugowało czy coś.
On ma Lee Enfielda, nie?
No, pewnie ma jeszcze ochronkę zgnizoną, nie?
No.
Ale strzelać się, nie może strzelać.
Dobra, uciekaj. G Z.
Gdzie on jest?
Ej, Lobos umarł?
Lecę po Polaka.
Leżę.
To, jak, gdzie, kiedy?
No nie wiem jak.
A gdzie on jest?
Jezu, raki.
Jak on mnie w ogóle tam ściągnął?
No Lee Enfielda miał chyba, nie?
Miał Enfielda pewnie.
Strzelał.
Właśnie.
Dobra, zresp się tam, Lobos. Weź mnie wysłać na dole. Jest, nie, masz chwilę.
Tu?
Ja jest.
Teraz przyniosłem do bazy kurwa sto G P S.
Ja po Polaka przyleciałem.
Nie, nie, po co G P S-a, po co?
Nie, po co?
Dobra,
Specjalnie
Po co się
leć.
przyniosłem G
odkleiłeś?
Skakuj szybko.
Leć, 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 tam, leć, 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 leć.
P S-y, Madzia, nie? Specjalnie im kurwa, tym debilom. Chłopie, oni powiedzą nie, po co G P S? Co tam za debil biegnie?
Nie no, ja używam G P S-a, ja używam ciągle.
To kto tam jest? Został.
Co tam został za nami?
Ja na dole.
Nasz chciał.
Gdzie ty lecisz?
Tego trupa.
Ej, tu typ żyje na aucie.
No bo weź tego trupa nie lutniesz, nie?
Czemu?
Tak, nie, rolą się
Bo był w powietrzu.
Reconnect.
lutnie.
Ej, tu nadal był typ w tym aucie.
Nawet leży na ziemi, więc...
No.
Ja go tu nie widzę, lol.
Weźmiecie, podlecicie po mnie pod fabrykę? Yy, koło se?
To jest zombiak.
Koło...
Ja, zostaw mnie tu, ja będę pilnował tego ciała, chuj wie gdzie jest.
Ja też będę pilnował.
A.
To ja sam mogę polecieć, to wszyscy zostańcie, ja sam polecę.
Jaszczon.
To ląduj, nie ej.
To ląduj.
Ląduję, ląduję. Tylko na drzewach nie chcę wylądować, tak?
A.
Nie, nie chcę Smoleńska mieć.
Nie, moje kurde sześć fragów.
Bandito wróciło, uważajcie!
Nie zabijecie go! A.
Wysiadł.
Nie wiem, ile jeszcze czasu jest, żeby go zabić.
Jak jechał...
Nie, nie, bo, bo on...
Jedzie do was samochód jeszcze jeden.
Ale dobra, do krzaków, do krzaków, dajcie do krzaków.
On jest w krzakach! Kuca tam. Nie mogę go zabić, nie?
Coś, coś tu koło mnie biega.
On jest w krzakach cały czas. Ja nie wiem, kiedy mogę go zabić.
No wtedy kiedy będzie do ciebie celował.
No bo ty może byś wylądował, nie czy tu spadochronem dalej.
Ja biegnę.
Lol, to się zatrzymaj.
On, on jest przede mną. On jest obok mnie w krzakach.
Powoli.
Muzyka, mikrofon.
Kajty, kajty. Dobra, widzę cię. Ląduj to.
Jezus, wyłącz to!
Cicho, zaraz zmienię.
No bo weź kieruj przez chwilę.
On, on tu jest bardziej w stronę L V, jakby w krzakach.
No bo kieruj przez chwilę.
Jak on już wyszedł down. Albo go beton zabił, nie wiem. Nie, wyszedł.
Nie wiem, ja do niego strzelałem, ale...
Chyba. Nie, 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 nie.
Tu jest Lobosa ciało.
Dobra, widzę go.
Jak?
On jest, on jest obok mnie, weźcie go zabijcie. Aha, on nic nie ma. A nie, on ma setkę, lol.
Dobra, dostał.
Daj mi maga.
Co bandito przyjechał? Co bandito przyjechał?
Oni.
Od nas.
Gdzie? Machin.
Dobra, jestem.
Na górki wjeżdża.
A, on miał Lee Enfielda, nie C Z, lol, dobra, sorry.
Dobra, ja mu nic i tak nie zrobię raczej.
Lobos wysiada się, od razu wsiadam na kierowcę.
Spoko.
Mamy, mamy jeszcze ochronkę, to jest ten plus.
Czekaj, gdzie ja padłem, bo ja nie pamiętam.
Ma ktoś maga...
Tam naprzeciwko leci prosto.
Ba- tu bandito jeździ.
Przy moście.
Już pojechali, kurwa, do tego.
No tak, tak.
Ej, ma ktoś maga do Akacza?
Gdzie, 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 gdzie?
Ląduj tu, tu, ląduj.
Może masz maga do Akacza może?
Ja nie, ja mam M P pięć i C Z.
Dobra, bier.
Lobos to nie są ten, na, narty, ty nie ma, na, ty, nie mogę już tego pojazdu, bo to jest pojazd Lobosa!
Jezu,
No startuj tą helką, na co ty?
Pojazd Lobosa!
No ale nie weźmie nikt, tak?
Dobra już. Ten durna ochronka tak będzie.
Mam dwóch typa przy sobie!
Dobra, biegnę ci pomóc, już biegnę.
Idę ich ostraszyć helką.
Nie umieraj, nie umieraj.
Może ich,
Ale dobra, ale czy sobie, ale gdzie ty jesteś, bo na mapie nawet nie pokazuje.
Yy, na górkach.
Na górkach tam.
może ich ostraszę helką, dobra.
Osłaniajcie mnie? Bo ja tu kurde.
No nie.
Nie umieraj, Madzia. Idziemy na kontener, czy nie bardzo?
Oni cię chyba nie gonią.
Chodźmy na kontener wszyscy.
Kurwa,
Czekaj.
Jaki kontener?
Polak.
No kontener.
Kappa, idziemy.
No to...
To do lob, tam gdzie, tam gdzie jest Lobos.
Kappa idziemy, no to kurwa może wylądujcie się zbierzemy, a nie kurwa.
Koło mnie jest skrzynka?
Koło Lobosa. Koło Lobosa. Albo Lobos, ty tutaj gdzie my jesteśmy, bo nas tu jest więcej. Siadacie do helki czy ten?
No chodźcie wszyscy na ten kontener, Machin.
No moment,
Kurwa wyląduj tą helkę
No ląduje
kurde, mogę się...
i chodźcie, Boże.
downy!
Polak też kurwa wyjeżdżał byle co, ja pierdolę.
Ląduj. Ja nie będę lądował, ja nie będę lądował pod kątem, bo jeszcze rozwalę helkę, tak?
No zwalić, że ja będę kierował, zadam do pięć sekund.
No kieruj, Machin, proszę cię.
Ej, zabiliście tych dwóch typa na górkach?
Nie. Gonię ich, ale nie będzie pobiegli.
No to leć, nie wiem czy Maja lecisz czy nie.
Dobra, dobra.
Los, zbugował mi się ekwipunek, poczekajcie.
Szukam ich, ale...
Jestem gotowy.
Zbugował mi się ekwipunek, on cały czas włączony, nie?
Reloga.
Nie kurwa.
A nie, on... Nie właśnie.
No, my cię z helki to... Dobra, leć
Nie wiem, gdzieś się
No
po nich.
Dobra,
i po co reloga
minąłem.
dobra, lądować, lądować.
stary, ja bym cię wziął przecież palił z helki.
LOL.
Ląduj.
Nie wiem, gdzie są. Ale miałem przez chwilę osiemnaście F P S ów, jak tam biegłem, nie? To oni gdzieś się musieli tam gdzieś schować.
Jeden jest na statku, jeden jest na białym moście. Na samej górze, typ.
Na G siadam. Z W.
No zabij go.
Dobra.
A kontener gdzie jest?
Wypomadzi już tam.
Na białym moście typ jest.
Na statku. Zabijesz go beton czy nie?
Na statku tam w S M.
Leży. Dobra, ja go lutuję. Z K trzy magi.
Go.
Dobra, leć.
No tak, tam. I'm tam, tam.
Zlutowaliście ciało Lobosa?
A ja?
Chodź tu jeszcze bek.
Nie, nie. Nie.
Nie wiem czy na G możesz po prostu się przy...
To wychyli?
wejdzie się przyczep.
Ale do środka!
LOL. Dobra, poczekaj. Poczekaj. Teraz, teraz będzie dobrze, teraz będzie dobrze.
Do środka!
Kurwa, nie, ja wam wyjdę, bo... O.
No nie, ja czekam, aż on wejdzie, bo ja teraz dwa będę. Ja się zmieniałem, bo byłem całkiem w środku.
Możecie, patrzcie, wej wejść tutaj, skoczyć, opie jakoś, nie rozumiem.
Ale oni byli tam na górkach, nie?
Dobra, nie, jest tylko na
To szybciej może.
No, czekam na was, aż wy wejdziecie.
Tu już jest. Tu już jest, przyklejony.
I lecimy od razu na paczkę?
Tak.
Tak.
Ta, ale patrz.
Dobra, to weź mnie wysać na samym, na samej paczce.
Nie, nie wysadzę cię opie tam, wiesz, co ty, wcale tam nie lecę, łe.
Łe. Bo chyba
Chyba nie.
Łe.
trzydzieści ammo do C Z ktoś chce?
No, chciałbym, ale
Mi będziesz później to.
Mi dasz dwa magi, bo ja mam zero.
jesteśmy w helce.
Dałem do tego typa bandito.
Dobra, ale ty na razie prowadzisz, no to no.
Że tam wyląduje dla mnie. My kurwa bez strzelców praktycznie lecimy.
Dobra.
Z dwoma, lol. Ja strzelam, lol, pa, pa, boom. Nie mogę strzelać, lol, czemu, why?
Ej, czy już oberwiemy od naszego, to wy?
Naprawdę.
Ja.
To jest snajper.
Jak ja, jak ja strzelić nie mogę, lol.
A, strzelałem.
Jak ja strzelić nie mogę, a dobra, już mogę.
To gdzieś próg do nas.
Nie, znowu nasz.
A, dobra, sorry, dobra, nie sikaj.
No ja sprawdzam, czy mogę strzelać.
A nie, zobacz, jest głęboko tutaj.
Ty właśnie śmieszno.
Dobra.
Nie podpuszczaj go.
Dobra.
Nie podpuszczaj.
Dawaj.
Nie, bo jeszcze ktoś wyskoczy jak wczoraj.
Masz grunt?
A, to już wiem, co się z Helką stało.
Nikt nie sprawdzał gruntu, lol.
O, jest Helka jest.
O, Helka jest.
Helka.
Helka.
Zwal ją, zwal ją, zwal ją.
Hela, hela, hela.
Nie zwal ją, tylko wyląduj na niej.
No le...
Siadajcie wszyscy.
Typ, typ wchodzi, typ wchodzi, typ wchodzi.
Dobra, ja... Ja siedzę, siedzę.
Jeden typ wchodzi.
Jeden wchodzi. Jeden jest na paczce.
Ja nie widzę, lol.
Tam zabiję.
Dobrze,
Ślepy jestem.
Typo, typo wpływa, typo wpływa.
jeszcze jeden wchodzi. Typo wpływa. Zabijcie go.
Ej, podleć pod to, ja, ja ten odkleję się.
Zabijcie tego typa, co wpływa. Nie podleć pod to.
Leżę.
Ale ja chcę tam wysiąść, nie?
No już się wysadzą, spokojnie, okej, my friend?
Bo ten leży dwanaście mogą sety, osłaniajcie mnie, biorę to.
Dobra, jestem.
Nad wyspą, tu nad tym przeleć, przeleć się.
Osłaniajcie mnie.
To nic nie ma. P D W O.
Dobra, C Z-kę trzeba wziąć, bo tu się karabinem nie pobawimy.
Bo tu mogą kampić na ten.
Bo się karabin...
Ej, wrzucę do tego białego C Z magii dwa.
Szybko, szybko, dawaj mi.
No są w tym y, ciele.
O, kuźwa,
Czekajcie, lutujcie, osłaniajcie mnie, lutuję.
To dobra, w ciele są.
wziął go!
Nie, nie wziąłem. Nic, jeszcze nie wziąłem z niego.
Ja go lutuję. Milk.
Dobra, Hel, daj po mnie, ja mam bardzo dużo amunicji do wszystkiego. Czekaj.
Dobra, ląduj, ja wychodzę.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra.
Dobra, ja mam, ja mam dużo ląduj po mnie,
Nie.
Nie, nie wiem, czy tu wyląduje.
do bazy, do bazy mnie.
Nie wiem, czy tu wyląduje, bo jest ten.
Kurde.
To na kontenerach wyląduj. Jaki tutaj prosty skok jest.
Na kontenerach, musi wejść na kontenery.
To na górę, na górę, na górę.
Dobra. To jest nasz ten... Dobra, to jest nasz po prostu skin, bo...
Tylko na
Tam
To ja, to ja.
G.
coś jeszcze jest w tym kontenerze?
A już odlatujemy? Nie czekamy?
No to mi pod... pod...
Ten, który ma magii, leci ze mną, no Boże.
No już, chwilę, nie mogę tam wskoczyć, nie rozumiesz? Patrz, skaczę.
No. No dał.
Ej, biorę, biorę ba...
Pa, skaczę! Jestem.
C M R-ki, backpacki.
Tak, dobrze.
No bo ty mi...
Lol.
Kto, sko kto skoczył do wody? Madzia.
Ja.
Się nudzi?
Co?
Dobrze, niech tam płynie.
Madzia.
No czemu nie mogę tam skoczyć, może mi ktoś wytłumaczyć?
Bo jesteś kaleką!
Boże! Kurwa, no nie!
Co jest?
Nie może wskoczyć.
Nie może wskoczyć do wody. Do kontenera znaczy się.
Nie, dobra.
Kraken.
Ten pierwszy raz skoczył i jest od razu nie. Ten nie.
Ale nie mogę, nie, nie wiesz, nie, nie mogę.
No bo jesteś rudy i tyle, kurwa. Nie umiesz skoczyć na, na, na hangary.
Dobra, stąd skoczę.
Znaczy na kontenery, kurwa.
Ej, chciałem wskoczyć na ogon, czemu go zabrałeś?
Dobra, jest, jestem gotowy.
Dobra, Polak, weź płyń na brzeg, kurwa.
Ja też płynę, ja
Ale...
Bo mnie ty
też płynę.
Weź się, od, a weź się odwróć, to ja bym wyskoczył na skrzydło.
wkurwiasz już, ty. Ja pierdolę.
Brzeg L V czy S F?
L V.
Ja sprawdzę skrzynkę, bo...
Spadochroniarz.
Gdzie?
Oj.